Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Zaprosiliśmy dzisiaj pana, bo chciałabym się spytać, jak to jest z tą obroną cywilną i ochroną ludności w Polsce? Dochodzą takie informacje choćby od doktora Leszka Sykulskiego, takiego kontrowersyjnego geopolityka, że Polska nie jest właściwie w żaden sposób przygotowana do wojny, że trzeba mieć świadomość, że 3% populacji tylko w Polsce ma dostęp do schronu. Z kontroli NiK-u z 2019 roku wynika, że system obrony cywilnej właściwie nie istnieje, system szkolenia rezerw nie istnieje, mówi to ten doktor Sykulski jako rezerwista, a tymczasem polityka zagraniczna jest prowadzona taka mocarstwowa. Jak by pan się do tego odniósł i co zrobić z tą sytuacją?
Cóż, trzeba rozumieć co naszą przestrzeń obrony państwa. Obrona państwa nie polega tylko na zdolnościach i gotowości sił zbrojnych. Cały potencjał państwa powinien być przygotowany do tego, żeby podjąć walkę w wypadku zagrożenia czy też agresji militarnej na dużą skalę. Jak wojna pokazuje w Ukrainie, to jest poważny problem i szczególnie on dotyka nie tylko armii, nie tylko walczących wojsk na froncie, ale dotyczy całej przestrzeni państwa, w tym szczególnie ludności cywilnej. A ludność cywilna, czyli naród, stanowi fundament systemu obronnego państwa, które przygotowuje się do odparcia agresji. Na tym fundamencie są posadowione filary, jakim są siły zbrojne, a wcześniej strategia obrony państwa, bo to także jest bardzo ważny element potencjału obronnego państwa, świadczący o determinacji, o także potencjale intelektualnym, który określa, w jaki sposób państwo ma się bronić. Inaczej mówiąc, bez obronnego i psychologicznego przygotowania narodu, jego zagospodarowania i zabezpieczenia, to znaczy ochrony przed zagrożeniami, ten fundament jest nietrwały i tym samym filary obrony państwa, w tym siły zbrojne, są podane daleko idących perturbacjom i nie będą mogły wyzyskać swoich zdolności, żeby obronić państwo. I zresztą, pani redaktor, siły zbrojne nie służą do tego i potencjał militarny państwa, takim jak jest Rzeczpospolita, do obrony tylko terytorium, <laughs> ale do obrony narodu. My często tę przestrzeń postrzegamy jako walka, czy też obrona terytorium, terenu konkretnego. To przede wszystkim obrona ludności, obrona narodu, bo w Konstytucji Jest zapisane zasadniczym priorytetowym zadaniem, racją stanu Rzeczpospolitej Polskiej i jest przetrwanie narodu i jego rozwój. W związku z tym, że jeżeli ten naród nie zna swoich zadań, a tak to wygląda, nie ma zabezpieczonej ochrony w wypadku zagrożenia wojny na dużą skalę, więc przed uderzeniami rakietowymi, lotnictwem i tak dalej, nie wie, jak się zachować, nie wie nawet, gdzie te schrony się znajdują i tych schronów nie ma, no to tym samym państwo jest nieprzygotowane do tego, żeby odeprzeć agresję na dużą skalę. Bo ludność, naród, który nie wie, co ma robić, ta część, która jest niezagospodarowana w strukturach militarnych, jak Wojsko Polskie, pozamilitarnych, tak jak policja, inne służby,
WOT.
to po prostu społeczeństwo, które nie wie, co ma robić, popada w panikę i stwarza poważny kłopot, ucieka w popłochu, zamiast stanąć razem, jak to jest w Ukrainie, bo w Ukrainie obrona cywilna kraju działa, oni są tam byli szkoleni, przygotowani, społeczeństwo zna procedury i cały naród stanął razem z armią do obrony tego państwa. I dlatego to państwo do dzisiaj trwa i obrona Ukrainy trwa. A u nas społeczeństwo by uciekało. Ja chcę dać taki przykład, często go przytaczam. Otóż mój brat, który był piłkarzem zawodowym, piłkarzem tutaj grał w pierwszej lidze, pojechał grać za granicę jako zawodowy już piłkarz do Szwajcarii. I po 5 dniach, kiedy tam zamieszkał w Zurichu, zapukał do niego administrator budynku i powiedział: panie Komornicki, proszę za mną, ja panu pokażę, gdzie pańskie miejsce w schronie, jakie pan zadania tu ma, na panu spoczywają. Mówi: proszę pana, ja tu przyjechałem piłkę grać, jaka wojna, jaki schron? Mówi: proszę pana, nie pan podlega takim samym prawom jak każdy obywatel Szwajcarii i pan powinien mieć znać swoje obowiązki. I oczywiście on poddał się tej jurysdykcji, są tam schrony, tam jest zgromadzona żywność, tam są medykamenty, to wszystko jest rotowane, jest awaryjne zasilanie, no to wszystko jest przygotowane. Te schrony, które są właśnie posadowione wykorzystaniem garaży podziemnych, spełniają określone normy i tak dalej, i tak dalej. A gdzie Szwajcaria, a gdzie my, a gdzie Rosja, a gdzie Szwajcaria? Każdy z nas niech sobie zada pytania bez potrzeby badań statystycznych. Czy my wiemy, co mamy robić na wypadek wojny? Każdy z nas, każdy obywatel sobie takie pytanie zada, bo każdy powinien mieć takie zadanie określone. I na to pytanie będzie negatywne. Czy mamy określone miejsce w schronie? Wiemy, gdzie jest schron. Każdy z nas sobie to pytanie niech zada. Nie wiemy.
Dlaczego nic się nie dzieje, kiedy od 400 dni, 401 dni mamy za granicą konflikt zbrojny?
To pytanie ja kieruję, dzięki pani pytaniu, dziękuję za to pytanie, do polityków wszystkich opcji. Dlaczego do tej pory temu problemowi nie poświęcono debaty w parlamencie? Dlaczego temu tematowi ponad podziałami nie udziela się należytej uwagi, tylko się skupia na siłach zbrojnych?
Pokutuje stare myślenie, stare mówię to właśnie po tym, że jak po 1999 roku przeszliśmy do NATO, że parasol natowski nas wszystko tu załatwi i ochroni. Zapominając o tym, że jest artykuł 3 Traktatu Waszyngtońskiego, który zobowiązuje nas, żebyśmy zbudowali własny narodowy potencjał obronny państwa, który jest wkładem w siłę NATO. To jest artykuł 3, my go pomijamy, bo to on jest niewygodny. I dzisiaj trwa kampania wyborcza, tak, już bardzo rozdymana, ale nikt nie podnosi tego problemu.